Siema, witam, dzień dobry. Dzisiaj wam opowiem o przypowieści o milionerze. Więc milioner zrobił casting na żonę. I spośród wielu wybrał trzy. Już nie będę wnikał, na jakie podstawie, ale wybrał trzy. I to jest tak, każdej dał po 30 tysięcy dolarów. Tak. Pierwsza kupiła za tą kwotę auto, ale kupiła to auto sobie. Druga również kupiła auto za tą samą kwotę, ale powiedziała: misiu, teraz tym autem będziesz mnie woził. O, bo tamta pierwsza spierdoliła. Trzecia natomiast wzięła te pieniądze i zainwestowała na giełdzie, tam na kryptowalutach i innych pierdołach. Zrobiła z tego 100% w jakimś tam czasie i potem powiedziała misiowi tak, milionerowi: Misiu, zrobiłam z 30 tysięcy 60, to za 50% z tego zysku sobie pojedziemy gdzieś tam na jakieś wakacje, że mogę cię lepiej poznać. Oczywiście resztę pieniędzy reinwestuję dalej, bo pieniądz robi pieniądz. Tak jest. Więc którą milioner wybrał z tych trzech? Oczywiście tą, która miała największe cycki. Dziękuję.